Złota piłka za sezon 21-22 przyznana i trafia ona w ręce tego jegomościa Karima Benzemy, dla którego jest to takie pierwsze wyróżnienie w karierze. O tej całej gali Złotej Piłki organizowanej przez France Football pomówimy sobie w dzisiejszym materiale. Cześć, z tej strony Andrzej z FootZone Channel i bez przedłużania jedziemy z materiałem. Karim Benzema wybrał się na galę Złotej Piłki do Paryża, wystrojony niczym Tupac Shakur w latach 90., dlatego ja nie mogłem sobie pozwolić na inny styl niż taki już naprawdę oficjalny, choć wiem, że ten garnitur na pewno nie kosztował tyle, co Karima Benzemy, bądźmy szczerzy. Tyle, że nie będę tutaj mówił o samym ubiorze zawodników, bo nie po to się tutaj raczej spotkaliśmy, a spotkaliśmy się po to, by omówić sobie, jak ta gala Złotej Piłki przebiegła i jakie są rozstrzygnięcia, także w tych wszystkich pobocznych nagrodach, takich jak trofeum Raymonda Kopy, czy trofeum Lwa Jaszyna albo klubu najlepszego w poprzednim sezonie, bo tutaj będziemy mieli bekę jedną wielką. Ale przy okazji na samym początku oczywiście przypominajka, czyli lajkowanie, dyslajkowanie w momencie, kiedy Wam ten odcinek się nie podoba, komentowanie pod filmikami, co pomaga w pozycjonowaniu materiałów, a także subskrybowanie kanału. Także to chyba tyle w ramach przypomnienia i możemy od razu sobie przejść do sedna. Oczywiście Karim Benzema w wszystkich praktycznie dziennikach na świecie był już od pewnego czasu ogłoszony tym zdobywcą Złotej Piłki. Wygrana w Lidze Mistrzów, wygrana w Lidze Hiszpańskiej, wygrana w Superpucharze Hiszpanii, więc wszystko buczało i grało tak, jak powinno, w związku z czym tutaj nie można było się pod kątem drużynowym do Karima Benzemy w poprzednich rozgrywkach doczepić. Dodatkowo też król strzelców Ligi Hiszpańskiej po raz pierwszy w karierze i król strzelców Ligi Mistrzów, co pozwoliło mu na zgarnięcie tej prestiżowej nagrody. Jednak o ile jeśli chodzi o samego Karima Benzemę, któremu statuetkę wręczał Zinedine Zidane, co też Francuz podkreślił, że jest to dla niego wielkie wyróżnienie, jako że jego wielkimi idolami byli Zinedine Zidane oraz Brazylijczyk Ronaldo, no to o tyle trzeba też powiedzieć tutaj o tym, jak wyglądała klasyfikacja zaraz za plecami Francuza. I już tutaj jest pewien problem, ponieważ wielu kibiców nie jest zadowolonych z miejsca Roberta Lewandowskiego, który ostatecznie wylądował w tym plebiscycie zaraz za podium na czwartym miejscu. Jednak, żeby nie przedłużać, wymienię tutaj, jak wygląda pierwsza dziesiątka od razu. Zwycięstwo, tak jak powiedziałem, Karim Benzema, na drugim miejscu Sadio Mane, na trzecim Kevin De Bruyne, na czwartym Robert Lewandowski, piąty Mohamed Salah, szóste miejsce dla Kyliana Mbappé, Siódmy Thibaut Courtois, ósmy Vini Junior, dziewiąty Luka Modric i zamknął pierwszą dziesiątkę Erling Haaland. I teraz też pojawiają się te głosy dotyczące tego, jak powinna wyglądać ta klasyfikacja na miejscach drugim, trzecim, czwartym, bo myślę, że tutaj pomiędzy tymi właśnie nazwiskami był największy problem. Myślę, że to piąte miejsce dla Salaha było maksimum, jakie mógł Egipcjanin w poprzednim sezonie wyciągnąć. Co przemawiało na korzyść Sadio Mane, który z Liverpoolem wygrał Puchar Ligi Angielskiej oraz Puchar Anglii. W lidze zajął drugie miejsce, no i doszedł do finału Ligi Mistrzów. Dodatkowo jeszcze, jeśli chodzi o grę w reprezentacji, to wygrał on Puchar Narodów Afryki i to było z dużym znaczeniem ładunkowym takim dla zajęcia przez niego tego drugiego miejsca. I to było coś, co też dawało mu przewagę względem zawodników europejskich, którzy jednak w poprzednim sezonie w trakcie rozgrywek nie rozgrywali żadnych turniejów reprezentacyjnych. Dlatego też De Bruyne oraz Lewandowski nie mieli szansy na zdobycie jeszcze jednego trofeum, ale już z reprezentacją. Dlatego też ja nie chcę tutaj deprecjonować tego miejsca Sadio Mane. Jestem w stanie zrozumieć tutaj, jaki właśnie tok myślowy mieli ci dziennikarze ze 100 najlepszych lig na świecie, ze 100 najlepszych federacji na świecie, ponieważ teraz zmieniły się te warunki przyznawania głosów i nie przyznają ich teraz już na przykład kraje takie jak Nikaragua czy Wyspy Dziewicze, gdzie jednak to zainteresowanie piłką nożną nie jest aż tak duże, dodatkowo nie są to kraje piłkarskie, w związku z czym no, dochodziło do takich sytuacji, kiedy no, dostawali ci Ronaldo i Messi cały czas te maksimum punktów z tych krajów egzotycznych, bo po prostu tam chyba się piłki na bieżąco nie ogląda. W każdym razie, dlaczego jednak wydaje mi się, że Robert mógłby być w tym zestawieniu wyżej i ja bym go umieścił prywatnie po tym roku 2000, czy po tym sezonie 21-22 na miejscu trzecim, nie na miejscu drugim, ponieważ na drugim miejscu bym ustawił Kevina De Bruyne, na miejscu czwartym dopiero Sadio Mane, ale to już jest, tak jak mówię, tylko i wyłącznie moje takie prywatne zdanie. Jeśli chodzi o De Bruyne, był to zdecydowanie motor napędowy Manchesteru City w poprzednich rozgrywkach, w których oni wygrali rozgrywki ligowe i doszli do półfinału Ligi Mistrzów, gdzie odpadli z Realem Madryt ostatecznie. A De Bruyne zdecydowanie był najjaśniejszą postacią tego projektu Pepa Guardioli i dodatkowo, no, może w pucharach krajowych nie poszło City najlepiej, ale jednak De Bruyne raz za razem ciągnął całą ekipę. Dodatkowo też nie było tych kontuzji u niego tyle, ile jeszcze lata wstecz. I no, był to jeden z najlepszych pomocników po prostu w poprzednich rozgrywkach.
W związku z czym ja tutaj go bym ustawił na drugim miejscu. Robert Lewandowski, wiadomo, wygrana Bundesliga, pobity rekord Gerda Müllera, w związku z czym tutaj jak najbardziej to wszystko grało, jeśli chodzi o te statystyki Polaka, tyle że problemem była Liga Mistrzów, gdzie Bayern potknął się na Villarreal, co też ostatecznie zakończyło przedwcześnie przygodę Bawarczyków. Mane mimo wszystko, jeśli tak patrzę, no właśnie, gdyby tak porównywać jeszcze przy okazji, poza tymi statystykami indywidualnymi, trofea drużynowe, no to tak jak powiedziałem już, duży plus za ten Puchar Narodów Afryki, ale z drugiej strony Puchary Anglii i Puchary Ligi Angielskiej, no jednak ja dużo niżej cenię niż rozgrywki ligowe, gdzie to wymaga jednak gry ciągłej na dobrym poziomie. Także no tutaj to jest tak naprawdę wróżenie z fusów, tak jak powiedziałem. U mnie to by było Benzema, De Bruyne, Lewandowski, Mane, taka pierwsza czwórka. W ogóle na piątym miejscu ja bym postawił na Thibaut Courtois. I tutaj chciałbym odnieść się w ogóle do Belga na momencik, ponieważ on wygrał trofeum Lwa Jaszyna dla najlepszego bramkarza poprzednich rozgrywek, wyprzedzając znajdujących się zaraz za nim na podium Alissona i Edersona, czyli dwóch Brazylijczyków. I Thibaut Courtois bardzo dobrze odniósł się do sytuacji z bramkarzami, czy ogólnie zawodnikami defensywnymi, bo jeśli sobie spojrzymy na tę pierwszą dziesiątkę, ba, jeśli spojrzymy sobie na pierwszą dwudziestkę w plebiscycie Złotej Piłki za sezon 21-22, to zobaczymy, że mamy tam jednego bramkarza, czyli właśnie Thibaut Courtois na miejscu siódmym i mamy jednego obrońcę, czyli Virgila van Dijk'a na miejscu 16. I Thibaut Courtois słusznie zauważył, że zawodnicy defensywni w takich plebiscytach nie mają zwykle szans na zdobycie nagrody. Przypominam, ostatnim zawodnikiem, który zdobywał złotą piłkę z formacji defensywnej, był Fabio Cannavaro, po tym jak Włosi zdobyli Mistrzostwo Świata w 2006 roku. Także no już minęło fest tych lat, prawie 20. Niedługo będziemy mieli 20 lat i tak naprawdę nic nie zanosi się na to, by właśnie obrońca miał być uhonorowany taką nagrodą. I Thibaut też chciał, żeby to jakoś wyedukować tutaj społeczeństwo w tym aspekcie, choć no, trzeba być świadomym tego, że jest to jednak no, konkurs popularności, a najbardziej popularni przeważnie są ci zawodnicy ofensywni. Nawet jeśli to już są zawodnicy środka pola, to też raczej ci, którzy grają zdecydowanie bardziej do przodu, no bo jeśli spojrzymy sobie na pierwszą dziesiątkę, takiego stricte defensywnego pomocnika brak. Jeśli spojrzymy na pierwszą dwudziestkę, no to dochodzą jeszcze Fabinho oraz Casemiro.
I poza tym tak samo można powiedzieć, że już koniec tych zawodników, czyli ogólnie rzecz biorąc mamy raz, dwa, trzech, czterech zawodników defensywnych w pierwszej dwudziestce, 16 zawodników środka pola bądź ofensywnych. Widać, jak duża jest tutaj ta przewaga. Oczywiście jeśli chodzi o to trofeum Lwa Jaszyna, pierwszą dziesiątkę uzupełnili Edouard Mendy, Mike Maignan, Kevin Trapp, Manuel Neuer, Jan Oblak, Yassine Bounou oraz Hugo Lloris. I szczerze powiedziawszy, jestem mocno zadziwiony i troszeczkę zniesmaczony tym, jak nisko też Mike Maignan się znalazł w tym zestawieniu. Według mnie on powinien być w trójce, chociażby w miejsce Edersona spokojnie za poprzednie rozgrywki, kiedy bardzo dużo jemu właśnie Milan zawdzięcza, jeśli chodzi o zdobycie Scudetto po 11 latach przerwy. I kibice Milanu naprawdę nie mają co się zastanawiać nad tym, że co by było, gdyby Donnarumma został w Milanie. Oni mają już nowego idola, który pokazał, że może grać nawet na poziomie wyższym niż Włoch i z miejsca stał się idolem Rossonierich. Także tutaj jak najbardziej no to jest miejsce, które myślę, że dałbym wyższe Maignanowi. Reszta myślę, że mógłbym się tutaj już zgodzić. No i jeszcze jedno trofeum z indywidualnych, ponieważ na koniec sobie zostawiłem creme de la creme i pokaz tego, dlaczego złota piłka, jak i inne plebiscyty no, są raczej jednak przy tym wszystkim bezsensowne. A chcę powiedzieć o trofeum Raymonda Kopy, czyli nagrody dla najlepszego zawodnika młodego pokolenia. I to trofeum w tym sezonie zgarnął Gavi, czyli ten zawodnik, który dał impuls Barcelonie w ostatnim El Clasico, jednak było to zdecydowanie za mało i gracz, który no myślę, że jest takim graczem numer 12 w tym momencie w ekipie Blaugrany, czyli zawodnik wchodzący często jako pierwszy rezerwowy, bądź w wielu meczach zawodnik, który wchodzi po prostu do wyjściowej jedenastki. Drugie miejsce dla Eduardo Camavingi z Realu Madryt, a podium zamknął Jamal Musiala z Bayernu. I szczerze, ja znowu mam pewne wątpliwości, bo nie wiem, czy ja bym Gaviego i Camavingę postawił na dwóch najwyższych miejscach, ze względu na to, że oni jednak nie są pierwszoplanowymi postaciami w swoich drużynach, podczas gdy Musiala czy Jude Bellingham znajdujący się na miejscu czwartym zdecydowanie takowymi są. Nawet Bellingham, oczywiście tutaj nie chcę wrzucać tego, że on jest kapitanem w tym momencie już Borussii Dortmund, mając 19 lat, ale on już w poprzednim sezonie wykazywał cechy przywódcze i był graczem no, niewątpliwie wyjściowej jedenastki. Dlatego nie wiem, prywatnie według mnie Bellingham za poprzedni sezon, bądź właśnie Jamal Musiala, nie Gavi, nie Camavinga, choć na pewno oni by się znajdowali na tych miejscach wysokich.
Całą stawkę jeszcze uzupełnili Nuno Mendes z Paris Saint-Germain, Gravenberch, Joško Gvardiol, Saka, Adeyemi czy Wirtz. I tutaj też ważna kwestia, ponieważ chciałbym zwrócić uwagę na to, ilu zawodników młodego pokolenia z Bundesligi znalazło się w tym zestawieniu, bo mamy Musialę, mamy Bellinghama, mamy Gravenbercha, który obecnie gra w Bayernie, ale na poprzedni sezon przyjmijmy, był to jednak Ajax. Mamy Joško Gvardiola, czyli już trzeci, Adeyemi czwarty i Florian Wirtz piąty. Połowa tego zestawienia to są gracze, którzy w tamtym momencie grali w Bundeslidze. Do tego jeszcze tylko możemy dorzucić sobie zawodników z Ligi Hiszpańskiej, jednego właśnie z francuskiej, z holenderskiej i z angielskiej, czyli Bukayo Sakę. I widać, jak popularny stał się ten kierunek niemiecki i jak dobrze są trenowani właśnie w tym kraju zawodnicy. Mówi się dużo o szkole nowoczesnej niemieckiej trenerów, mówi się także coraz więcej o nowoczesnej szkole zawodników, tych, którzy właśnie wychodzą spod egidy szkół Red Bullowskich czy Bayernowskich, w związku z czym tutaj pewien trend można zdecydowanie zauważyć. No i została nam ostatnia kwestia, która zdecydowanie mnie na początku zniesmaczyła, potem rozśmieszyła i teraz szczerze powiedziawszy nawet nie wiem, jakie uczucie, raczej ambiwalentne mam w stosunku do tej nagrody, ale jednak takie było. Otóż Manchester City za poprzedni sezon został wybrany najlepszym klubem rozgrywek 21-22 w Europie. Tak, drugie miejsce dla Liverpoolu i trzecie miejsce dla Realu Madryt. Szczerze zastanawiam się, jaka była przesłanka za tym, by tak miało to zestawienie wyglądać. No bo Real Madryt poza Pucharem Hiszpanii wygrał w poprzednim sezonie wszystko. W Pucharze też zaszli dosyć daleko, bo do ćwierćfinału, gdzie odpadli z Atletikiem Bilbao. Za to Manchester City poza rozgrywkami ligowymi nie wygrał nic. Po raz kolejny zostali wyeliminowani w Lidze Mistrzów i to zostali wyeliminowani właśnie przez Real, który jest pod nimi w tym zestawieniu. A oczywiście też mówi się o tym, że tutaj brana była pod uwagę także sekcja kobieca, tyle że chciałem powiedzieć, że sekcja kobieca Realu Madryt także wyeliminowała w poprzednim sezonie Manchester City. Także nie mam bladego pojęcia, na jakiej podstawie Manchester został wybrany jako zwycięzca tego zestawienia. Już szybciej bym na Liverpool postawił, bo jednak wygrali dwa trofea, do tego byli do końca zaraz za plecami właśnie Manchesteru City w lidze i doszli do finału jednak Ligi Mistrzów, czyli dalej niż Manchester City. Nie wiem, naprawdę tak głupi to jest rezultat, który automatycznie powoduje, że no po raz kolejny można tylko powiedzieć, takie nagrody nie mają sensu za bardzo, w związku z czym no tutaj Kolejny blamaż, jeśli chodzi o takie nagrody. Robert Lewandowski, jeszcze zapomniałem powiedzieć, dostał tego znowu swojego złotego Andruta. Tym razem nagroda imienia Gerda Millera za pobicie rekordu bramek strzelonych w jednym sezonie. Znowu nagroda <laughs> pocieszenia, można powiedzieć, dla Roberta, który no, myślę, że po tej całej swojej karierze no, będzie miał zdecydowanie taki wielki niesmak za to, że on nie dostał chociażby jednej złotej piłki za tamten 2020, w którym no, niewątpliwie był zawodnikiem najlepszym, czy rok 2021, gdzie no, jednak prywatnie według mnie on zasłużył na tę złotą piłkę bardziej niż Leo Messi, no ale no cóż, zdarza się. W ogóle tylko jeszcze jedna kwestia dotycząca też samego zestawienia tej złotej piłki. Przypominam o tym, że Leo Messi w tej edycji nie znalazł się nawet w pierwszej 30, jeśli chodzi o to zestawienie. Cristiano Ronaldo na miejscu 20, także już widać naprawdę ten zmierzch ery Ronaldo i Messiego. Wchodzimy w nową erę, nową erę, która jeszcze na razie jest odprowadzana przez zawodnika, no, weterana, no bo Karim Benzema w tym momencie 34 lata na karku. I teraz jestem naprawdę ciekawy tego, kto za następny sezon będzie zgarniał tę złotą piłkę. Wydaje mi się, że Karim Benzema tego rezultatu nie powtórzy, ale może się mylę. Bardziej bym stawiał, jeśli już chodzi o Real Madryt, na takich zawodników jak Vinicius Junior czy Federico Valverde. Jeśli chodzi jednak o, już pomijając Real Madryt, bo przecież nie jest powiedziane, że Real Madryt wygra z rozgrywki Ligi Mistrzów. Oczywiście może to być jakiś inny zespół. Kevin debruyne myślę, że cały czas może być wysoko w takim zestawieniu na koniec rozgrywek. Erling Haaland za ten sezon jak na razie, no myślę, że w pierwszej trójce się znajduje w takiej wirtualnej tabelce na ten moment zdecydowanie. Myślę, że Kvaratskhelia, jeśli by Napoli wygrało na przykład rozgrywki ligowe, mógłby o czymś takim myśleć, jeśli chodzi o na przykład pierwszą chociażby dziesiątkę. A także no, będzie widać te zmiany coraz bardziej i ci zawodnicy, którzy chociażby się znaleźli w zestawieniu trofeum Raymonda Kopy, chociażby za poprzedni sezon, czy za ten tegoroczny, no mogą zacząć wskakiwać już do tych zestawień dla dorosłych całkowicie, że tak powiem. Także tak to wygląda. Ok, no i myślę, że to jest tyle, jeśli chodzi o ten dzisiejszy materiał. Dosyć mocno informacyjny, troszeczkę w bardziej skondensowanej formie, więc myślę, że Wam to podejdzie. A przy okazji oczywiście już dzisiaj wieczorem we wtorek zaczynają się spotkania kolejnej kolejki w najlepszych ligach europejskich, także myślę, że to podsumowanie, które miałem robić po weekendzie, to będzie już taka forma skondensowana. Ja podsumuję naraz już tę kolejkę zarówno weekendową, jak i środkowo-tygodniową, tak aby to miało większe ręce i nogi i troszeczkę może będzie to też inny format samego tego omówienia. Także żeby już naprawdę nie przedłużać, pięknie Wam dziękuję, życzę Wam miłego dzionka bądź wieczorku, w zależności od tego, kiedy ten filmik będziecie oglądali. To był Andrzej, trzymajcie się i cześć!